Jesteśmy w Turawie pod pałacem byłej siedziby domu dziecka. Spróbujemy dostać się do środka, bo kilka takich szczegółów wskazuje, że można tam wejść. To znaczy można się dostać. Gorzej z tą możliwością. No i tutaj teraz zobaczymy. O, widzimy zdewastowane wejście. No i spróbujemy się dostać. Albo się uda, albo się nie uda. Jestem w środku. Ale czy da... O, tu widzimy kotłownię. A skoro tu jesteśmy, to znaczy, że się dostaniemy na górę. Pamiętam ten korytarz. Bractwo tutaj buszuje. Imprezki się odbywają na pewno. O, zobaczcie, co tutaj jest. O, pijaństwo niesamowicie. No, zobaczcie. Są schody, a zatem wejdziemy do środka. Mamy taką szansę.
Skurwysyny, że tak powiem, żeby tak zdemolować pałac. Zobaczcie, co tu się dzieje. Teraz idziemy w kierunku kuchni. O, tu już się sufit sypie. Zobaczcie, co tu na ziemi się dzieje. Tynk opadł, jak był pożar. Pomieszczenia dawnej stołówki. Napęczniały parkiet. A zatem idziemy teraz dalszą część pałacu filmować. No zobaczcie, jak tutaj przesiąknięty, przemoczony róg grzyb zjada. O, dawna winda. No i teraz idziemy do dawnej suszarni. Tutaj wieszało się pranie. Z kotłowni rurą doprowadzone było ciepłe powietrze i suszyło się. Teraz kierujemy się do holu głównego na parterze.
Tu się niesamowite orgie musiały odbywać, patrząc na stan niektórych segmentów. Pomieszczenia biur się tutaj znajdowały. A teraz zobaczcie, co z tego zostało. To już nie chodzi o to, żeby zwiedzić, ale nie, żeby zdemolować wszystko, co tutaj kiedyś było i służyło wychowankom domu dziecka. Tak, teraz pójdziemy do byłych pomieszczeń mieszkalnych kierownictwa. O, falsyfikat oczywiście, to współczesne meble, a nie jakieś zabytkowe, jak niektórzy zwiedzający ten obiekt opowiadają głupoty. No i jesteśmy w tej części, gdzie jest zewnętrzny balkon, ale on się niebawem zawali. Tak, teraz przejdziemy do części łazienek. No tutaj dosyć względnie wygląda. Tak, tutaj była łaźnia. O, tak wyglądała łaźnia. Regulator temperatury wody.
Pomieszczenia dawnej izby chorych. No i patrzcie się, czego tu grzebali. Ale widać, że tu noclegi się odbywają. Materace rozścielone. No to jest pomieszczenie byłej izolatki chorych. No tutaj już wyłupano co nieco. Ja byłbym się teraz na tym wyłożył. Tak, teraz pójdziemy na pierwsze piętro. Zawsze się boję, ilekroć odwiedzam pałac z tym widokiem, jaki zastanę. Tak. Oj, tam już widać. Nawet wąż przeciwpożarowy komuś przeszkadzał. Sukin koty, gówniarzeria. Popatrzcie, co tu się robi. Odparte stropy, żeby się nie załamały. No i teraz popatrzymy, jak to wokół wygląda. Tak, tak, drzwi wymontowane, z drzwi wyłupane okucia mosiężne. Skurczybyki na złom wszystko przekazali. Widzicie, okno zabytkowe też przeszkadzało. No i widać fragmenty jeszcze okucia budowlanego, tak. No i zobaczcie, balkon pokrył się mchem. Tak, to nie koniec.
Mało było. Teraz drugi kominek też wyłupany. I zobaczcie, bebechy wszystkie metalowe, skurczybyki wykradli. No i teraz się przyjrzyjcie. Wyłupano drzwi, leżą bez okuć. O, tutaj było okucie. Podobno tutaj. No i zaraz wejdziemy do stołówki. No, teraz zrobimy taki rekonesans dookoła.
Teraz wchodzimy do sali znajdującej się pod basztą, wieżą. O, fragmenty marmuru przygotowane do wyniesienia chyba. No, ostatnio byłem, to kominek był cały. A zobaczcie, jak teraz wygląda. Kurczybyki. Gnojstwo. Żeby ich pogięło. I też zwróćcie uwagę na wyłupane mosiężne zawiasy na każdym poziomie. Tylko się u góry jeszcze ostał. A co tutaj robili? O w mordę, co oni tu robili? Czyżby jakaś zwierzyna tutaj rozrabiała? Popatrzcie, co to jest? Albo gówniarzeria rozrabiała? No i ten biedny piec wyłupany z wnętrzności. Sukin koty.
Co to było? O co tu chodziło? Jakaś idiotyczna zabawa chyba. Gówniażerii. No bo nie inaczej. Teraz wejdziemy do pomieszczenia byłej stołówki. No i zobaczcie, też drzwi pozbawione okuć mosiężnych. O, wyłupane zamki. No i zobaczcie, co z pięknego kominka zostało. Sukinkoty wyżywali się, nic nie ukradli. Widać, że wnętrza metalowe pozostały.
No i drzwi jak martwe zwłoki. O. Kredensu też nie oszczędzili. Tak, teraz się przemieścimy do tej części, która uległa spaleniu. No i patrzcie, przepiękne drzwi.
Zobaczcie, jak mury przemoczone. Nie wiem, kto zechce ten pałac w takim stanie. No i to jest zabezpieczenie. Widzicie, dostałem się do środka.
Zobaczcie, jak kotłownia wyglądała kiedyś. O, dwa piece i co było możliwe, to wybebeszone. No. I tu można różnymi drogami się dostać, jak widać. O, tutaj woda stoi. Ho, ho, ho. No pięknie. A raczej nie pięknie, tragicznie. No to opuszczamy. No teraz się trzeba będzie mocno schylić, żeby się wydostać stąd. No, ledwo się wygramoliłem. O, z tego wnętrza.